Elo się to witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Wiedźmina trzeciego Serca z Kamienia. I lecimy... W sumie gdzie? W sumie nie wiem. Tutaj mamy jeszcze jakiś wykrzyknik przy tym handlarzu.
Miło znów cię
Tak. Coś o koniu. Czyżby wyścig?
Masz niezwykłego wierzchowca.
O tak, babieca jest wiernym przyjacielem, bystrzejszym niż wielu ludzi. Wygraliśmy dużo wyścigów.
Więc jesteś nie tylko odkrywcą, ale i dżokejem.
W moich stronach małe dzieci potrafią jeździć wierzchem, a wyścigi konne są ulubioną rozrywką.
No, wyścig.
Słyszałem wiele dobrego o szybkości ofirskich rumaków. Masz ochotę się pościgać?
Nasze konie są rącze jak zachodni wiatr i chętnie to udowodnię. Ścigajmy się!
Let's go! Dobra. Ludzie z drogi, bo was staranuję.
Naprzód!
Dalej! Pokaż, na co cię stać!
Jedziemy!
No rusz tam tą dupę. Co? Hamowa? Spierdalaj. Jaka hamowa? Mówiłem, żebyś spierdalał, bo jest wyścig tutaj robiony. Więc mi proszę tutaj chamskimi granicami nie dawać. Co jest? Łoż ty kur... Ej, no to jest nie fair, halo!
Oszczędzaj rumaka!
Co to kurwa miało być? Halo, halo! Ty! Ofir! Twoja sprawka?
Ludzie! Otwórz tę bramę!
Otwórz to bramę, bo się ścigają. No, płotkę dostaję już zadyszki.
Nie oszczędzaj rumaka!
Trzeba go troszeczkę przyblokować. Bloket mu trzeba zrobić na konto. I teraz mu nałożymy bana permanentnego. <laughs> Dobra, jesteśmy już prawie. Koniec. Dobra, tu się chyba skończy. Tak jest, dobra. Banet.
Teraz wolniej. Ofirskie rumaki są rącze jak wiatr, ale mój koń w niczym im nie ustępuje.
Gratuluję wygranej! Przyjmij proszę tę kulbakę na pamiątkę naszych zawodów i niech ci ona dobrze służy.
Dzięki. Podoba ci się nowe wdzianko płotka?
Ha! Człowieka można ocenić po tym, jak traktuje swojego konia.
Wedle naszego mitu na początku było niebo i ziemia. Niebo pokochało step z wzajemnością i z tego związku zrodziła się klacz. Ludzie byli wówczas słabymi istotami nękanymi przez rozliczne zagrożenia. Klacz wykarmiła ich więc swoim mlekiem, a gdy stali się silni, pozwoliła im się dosiąść, by mogli zostać wojownikami i stawić czoła wrogom. Mit uczy, by szanować konie, które są najszlachetniejszymi ze zwierząt.
Piękna historia. Dzięki za nią i za wyścig.
No dobra. Więc wyścig z nim mamy z główki. Co, jeszcze coś? Aha, możemy się jeszcze pogadać. Dobra, rzućmy okiem na jego towary.
Mógłbym zobaczyć, jakie towary przywieźliście z Ofiru?
Co my tu mamy? Mieczyk, ofirska czoczuga, 35 level. 43 do ataku, tak? Do obrażeń. Nice, nice, 1106, aha. <laughs> Potwory Erydy, Break Glass. Dobra, to akurat weźmiemy. Francesca Findabair. Findabar. Scoia'tael. Bieremy wszystko. Co tu jeszcze mamy? Ołów. Pewna skóra drakonida. Tutaj co mamy? Schemat ofirska szabla. To możemy sobie wziąć. I teraz co by mu tutaj dać? Bo w sumie możemy coś mu tu sprzedać. To możemy mu sprzedać. To możemy mu sprzedać. No wszystko, w sumie wszystko, co jest nam niepotrzebne. Tutaj jakieś majty mamy lepsze. Tutaj też. 52, a tutaj mamy 61, czyli to możemy wypierdolić. Jakieś glify, bo w sumie te glify mamy to od zajebania. W sumie możemy te glify sprzedać. Możemy te glify sprzedać. W sumie tak nie używamy tych glifów, więc elo. Tylko te ulepszone sobie możemy zostawić. Co to jeszcze ci mogę sprzedać? To ci mogę sprzedać? Aha, no już nie masz kasy, elo. Dobra, więc możemy sobie jeszcze coś tutaj kupić, tak? Tutaj mamy co? Tutaj mamy srebrne, ten jest stalowy. Stalowa 33. Dobra, możemy sobie to w sumie kupić. To możemy sobie kupić, to jest lepsze? Słabsze, ofirska kusza. Dobra, jak jest słabsze, to niech spierdala. Dobra. No sobie tutaj chyba ceny nie będą jakieś wygórowane mega.
Musiałem pojechać do Novigradu, żeby sprzedać je chyba po lepszej cenie, tak mi się przynajmniej wydaje. Że w Novigradzie są lepsze ceny. No dobra, jak już tu jesteśmy, to niech spierdala. A tutaj jeszcze możemy te kamienie runiczne też sprzedać. Chociaż najpierw bym sobie coś tutaj powkładał do broni. To bym sobie w sumie zostawił, bo to bym sobie powkładał do broni. Ogarniemy sobie. Ogarniemy sobie później, bo poza odcinkiem sobie ogarnę. Żeby to wszystko posprzedawać jakieś ropiecie, nie ropiecie.
Do zobaczenia.
Niech będzie pochwalone wciąż trwające dzieło tworzenia świata. Bywaj!
Do dłuższego poszerzenia nie mogę się wymyślić. Dobra. Co my to mamy? Uda się do domu aukcyjnego Borsodych w Oxenfurcie i zapytaj o właściciela. Tutaj jakieś zadanie poboczne mamy, tutaj coś mamy. Znajdź kilof? A, dobra, bo to było z tym, co zostali zaatakowani, tak? Poszukiwania, tutaj coś jeszcze mamy Novigrad. Znajdź wszystkie samaty za wszystkiego zestawu i oddaj je tłumaczenia kupcowi. Drugie miejsce napadu na wszystkiego kupca. No to możemy sobie zrobić jaką misję poboczną w jakimś oddzielnym odcinku. Bo myślę, że taki oddzielny odcinek zrobię z misjami pobocznymi. W sumie już nawet bym się zabierał do niego po tym. Dobra, czy to mamy znaleźć jakiś kilof? Gdzie ci tu znajdę kilof? W domu? Halo? W sumie mogę tutaj coś podpierdalać. Jak to mówią, nie śpij, bo cię okradną. Kiedy to słowo, kiedy to zdanie nabiera większego sensu. Śpią i zostali ukradzeni. Ukradnięci. Alkahest, alkahest, drut. Bieremy wszystko w piździet. No, mamy kilof.
Na północny wschód od Novigradu są ponoć niewielkie złoża nefrytu. Spróbuję szczęścia tam.
Dobra, żeby nie tracić czasu, weźmiemy sobie szybką podróż. O kurwa. Co jest, kurwa? Panie, kurwa. Walera, co się tu zespiłem, już mnie kurwa zaatakował, chuj. Kurwa, no jeszcze z niedźwiedzia muszę się pizgać, niech spierdala. Nie chcę się z domu pizgać, wypierdalaj. Przynajmniej nie teraz.
Wysłać ciebie kiedy indziej. Dobra, co my tu mamy? Dobra, no jestem na tym miejscu, ale... Aha, tutaj coś jest.
Złoże jest zbyt ubogie. Muszę poszukać innego.
To jest miejsce jakby po złożu. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Wyczułam wielki. Kurwa. Nie. Enderiagi. Enderiagi, no stówę enderiagi. Dobra, spierdalam od nich. Kurwa, no ja mam weszć... Ja pierdolę. Jeszcze muszę wejść do jakiegoś pierdolę. Przecież pewnie i tak będę musiał tam wejść. No będziemy jeszcze zobaczyć tutaj to złoże. Bo coś czuję, że tak będę musiał tam wejść i tak będę musiał tam wejść. Coś tu będzie. Dobra, nikogo nie wyczuwam. Proszę powiedz, że to jest złoże.
Mało tu tego nefrytu.
Kurwa.
Poszukam dalej.
Ach, i musiałem kurwa wykrakać, że muszę wejść kurwa do tej jaskini. Elo. A, będzie jebania się. No i będzie jebania się. Ciekawe, kogo ja tam spotkam. Kurwa, jeszcze te suki tam, ja pierdolę. Dobra, wiecie co, ja to sobie cięcie, zobaczymy, czy jakoś znajdę ten nefryt, czy jak to tam. Bo kurwa, pizgać się z nimi to ja będę chyba cały dzień. Dobra, słuchajcie, zająłem się nimi, chyba już koniec. Nie wiem, czy jeszcze nie wyjdą z podziemi. A coś tu mamy. Może to klucz do otwarcia. Aha, no tak, przecież ja tam na wejście znalazłem klucz i jakiś liścik jeszcze do tego. Dobra. Musimy znaleźć ten nefryt. Tutaj widzicie, leży mamuśka. Gdyby nie to, że mam arachnofobię, to kurwa, nie wiem. Znaczy nie mam jakiejś mega wielkiej arachnofobii, tylko boję się takich skurwysyńskich pająków jak te. Takie malutkie pajączki, jakie mamy w Polsce, to jeszcze chuj, ale takie większe, takie bardziej zagraniczne, takie bardziej, wiecie, skurwysyńskie, to kurwa boję się takich. Znaczy nie boję się tyle, co ich po prostu nie lubię. Kostki brzeszcze, otlepszyłem północny wiatr, jeszcze jakaś szmata. Dobra. Pozbieramy sobie, możemy tu pozbierać sobie.
Tutaj te ścierwaja leżą. Dobra, gdzie jest to złoże w ogóle? Bo żem tam już zaczął eksplorować, że nie wiedzę, gdzie jest złoże. Coś tu jest? Coś tu jest.
Nefryt. Muszę go tylko jeszcze wydobyć.
No, dawaj, machaj tym kilofem. O, akurat mi się kot skończył. Otrzymano nowy przedmiot nefryt. Okej, dobra. Ja spierdalam. Mnie tu już nie ma, elo. Mnie tu już nie ma, ja stąd spierdalam, elo. Zanieś byłem nefrytu do fiskiego zaklinaczosów, dobra. Więc cóż, znowu szybko podróż, widzimy się za chwilę. Okej, jesteśmy z powrotem. O, ale ma pracę.
Widzę, że moje pieniądze nie poszły na marne.
Nawet nie wiesz, z jaką przyjemnością wróciłem do mojego zajęcia. Dziękuję ci.
Ale
Nie ma za co. Jak idzie praca?
Wykonałem już kilka pomniejszych run, tak na rozgrzewkę. Niestety narzędzia i składniki, którymi obecnie dysponuję, nie pozwalają mi na stworzenie niczego lepszego.
Na szczęście znalazłem dla ciebie nefryt. Proszę.
O, dziękuję. Jeśli chcesz rzucić okiem na moje dzieła, to zapraszam.
10 tysięcy. O kurwa. Pokaż mi swoje towary.
Zerknę, co tam masz.
Co my tu mamy? Glify, kamienie runiczne. Tu są jakieś ciekawe nowe. Pomniejszy glif odparcia. 1% odporności na obrażenia od żywiołów. 33% zmniejszone uszkodzenia. Wzmocnienia to jest co? Uzdrowienia, 1 regeneracja żywotności. Odporność na krwawienie. O kurwa, halo, halo. Myślę, że się dogadamy. Tylko kurwa nie mam hajsu. <laughs> Dobra, jak będę miał hajs, będę miał, wiecie. Będę przy kasie, to mu pomogę. Na razie niestety nie mogę.
Chciałbym, żebyś coś dla mnie wykonał.
Co my tu możemy zrobić? Zaklęstwo w czeladnik, utrwalenie. O, dobrze, że tego nie wypierdalałem. No, tylko że kurwa wyjebałem te glify. Spokój, słowo runiczne. Po osiągnięciu maksimum punkty adrenaliny zaczynają maleć do zera. W tym czasie zwiększa się regeneracja żywotności, wytrzymałość oraz zmniejszenie się zatrucie eliksirami. Okej.
Takie premie zapewniane przez stoły płatnerskie i koła szewskie pozostają na... O kurwa, ja pierdolę. Pozostają na stałe. O kurwa. O ho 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 ho. No, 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 no. Widzę, że się to dogadamy. Dobra, do harpii to sobie weźmiemy. I w sumie już więcej nie mogę z tym zrobić. Dobra, trudno.
Bywaj.
Jak na razie tyle. Ale zajebiste są te nowe glify. Kurwa, że ja też to mogę tak ulepszać? Że to już to w pizdę jest. Dobra, nie mapa, zadania. Co my tu jeszcze mamy? Mamy jakieś jeszcze poboczne? Oprócz tego poszukiwania. Wiedźmińskie. Nie mamy nic, mamy tylko z podstawki. Dobra, z podstawki też będziemy robić. To nam spokojnie. Bo jeszcze mam w planach zrobienie podstawki kilku zadań pobocznych. Udaje się do domu aukcyjnego Botosotek w Oxenfurcie i zapytaj właściciela. Dobra, więc w sumie nie mamy nic innego do roboty, to lecimy do Oxenfurtu. No dobra, jesteśmy w Oxenfurcie. Lecimy do tego domu aukcyjnego. Tylko podobno jest dobrze, jeśli mamy hajs przy sobie. Mamy 2,5 tysiąca korony. Więc dobrze było jeszcze w sumie skoczyć do Novigradu i wymienić walutę. Wiecie co? Chwila. No bo słuchajcie, przez przypadek mnie tutaj teleportowało. Gdzie my jesteśmy w ogóle? Wieś Karsten. Przez przypadek się tutaj teleportowałem, ale widzę, że coś tutaj się dzieje.
Co tu się dzieje?
Nie wasza rzecz!
Wyglądacie, jakbyście potrzebowali pomocy.
No bo tak po prawdzie to potrzebujemy. Stwory jakoweś nam się w stodole zalęgły. Zastawiliśmy wejście, ale długo tak nie damy rady. A biada nam, jak się uwolnią.
Bogaci nie jesteśmy, ale zapłacimy, jak plugastwo wybijecie.
Spróbuję wam pomóc.
Wpuścimy was do stodoły, a jak już będzie po wszystkim, drzwi otworzymy.
Co to się odpierdala?
Szybciej, panie Wiedźmin, bo się wydostaną!
Gule? Serio, kurwa, gule? Wypierdalaj. Co ja ich tak łatwo hitam? Kurwa, jakim szybko HP schodzi, halo. A czemu im tak szybko schodzi, skoro ja jestem na tym? Kurwa, nie chciałem... Bierz ten srebrny! Skoro ja jestem na drogę ku zakładzie? Nie wiem. Dobra. Gule zajebane.
Już po wszystkim, otwórzcie drzwi!
Gule się tutaj najebało. Dlatego mieliście problemy.
Robota wykonana.
Tak jest, to wasza zapłata. Dzięki za pomoc.
Bywajcie.
A, 15 koron. Zawsze coś, dobra. Zawsze to coś, pomogłem wieśniakom. Przez przypadkową teleportację tutaj. Co nie w ogóle to wrzucili? Aha, one rozerwały jakiegoś gościa na strzępy. Mhm. A w sumie gule to gule. Dobra, lecimy do Nowigradu. Dobra, jesteśmy w Nowigradzie i teraz lecimy do kantoru. Wymienić walutę. Vivaldi.
Czym mogę służyć?
Mam trochę pieniędzy, które chciałem wymienić na korony.
Dobrze trafiłeś. Oferujemy wymianę po...
Tak. Najkorzystniejszym kursie w mieście. No proszę bardzo, eleganckiej korony 2050. Elo. No to możemy teraz wracać do Oxenfurtu. No dobra, jesteśmy z powrotem w Oxenfurcie. Mam nadzieję, że te 4600 koron nie będzie mało, że nam wystarczają.
Się ode mnie z dala.
Bo być może coś będziemy kupować.
Szeregowy Kleiner, przypominam, że żołnierz ma...
Dobra, wejdziemy? Czy będziemy mieli jakieś problemy z wejściem?
To dom aukcyjny braci Borsodich, tak?
No raczej.
Szeregowy Kleiner, przypominam, że jesteście na służbie. Nie ucinajcie sobie pogawędek z cywilami. Proszę przedstawić cel wizyty.
Tak z ciekawości. Służycie w redańskim wojsku, zgadza się?
Starszy szeregowy Wacław melduje się na posterunku. A to mój podwładny, szeregowy Kleiner.
Żebyś się nie zesrał.
Coś mówiliście, żołnierzu?
<laughs>
Nic, nic.
Powinniście przypadkiem być gdzieś indziej? Na froncie, dajmy na to.
Zostaliśmy tu przeniesieni rozporządzeniem 76 łamane na CW łamane na X. Zadanie? Ochrona domu aukcyjnego. Priorytet? Wysoki.
Ten Borsodi ma chody na dworze. Pomaga sprzedawać łupy wojenne po najwyższej cenie. W zamian dostaje ochronę.
Szeregowy Kleiner, to tajemnica wojskowa.
Ups. <laughs> Wydało się.
Zastałem właścicieli?
Raczej właściciela. Ale tak, zastaliście. Wielce szanowny Horst Borsodi jest w środku.
Mam do niego sprawę.
Zgodnie z rozporządzeniem 76 łamane na CW łamane na X wstęp mają tylko osoby zaproszone imiennym pismem do udziału w aukcji.
Ja pierdolę.
Jestem pewien, że jakoś się dogadamy.
Wątpię. Zgodnie z rozporządzeniem 76 łamane na CW łamane na X, starszy szeregowy Wacław ma w dupie kij od szczotki.
Haha.
Kleiner, mam wam przypomnieć, jaką karę przewidziano za ubliżanie starszym szarżą?
Kogo moje oczy widzą? Geralt, Wiedźmin z Rivii.
Wime Vivaldi, bankier z... Skąd ty właściwie jesteś?
To nieistotne, druhu. Pieniądz nie zna granic. Co to za zamieszanie, starszy szeregowy Wacław? Naprzykrzacie się Geraltowi?
Mości Vivaldi, wasz szacowny znajomy z jakiegoś powodu nie został zaproszony na aukcję,
A ja zostałem i zabieram go ze sobą jako towarzysza. No, Geralt, chodź.
No, krótko zwięźle na temat.
Ale rozkazy...
Rozkazy szmazy. Chcesz, żebym złożył skargę do sierżanta, a? No właśnie. Baczność i morda w ciup.
To, no właśnie, i krótko z takimi. Rozkazy, rozkazy.
Chłopaki w koszarach uśmieją.
<laughs>
Cisza! I marsz na obchód! Lewa, prawa, lewa, lewa, no lewa, prawa, równaj!
Ja pierdolę. O Chryste.
Dzięki za pomoc. Doceniam.
Daj spokój. Czego się nie robi dla stałych klientów?
Interesy z tobą to czysta przyjemność.
To samo zwykła mówić mojej świętej pamięci małżonka. Oho, ludzie już się schodzą na aukcję. Chodźmy na górę.
A właśnie, co tu można wylicytować?
Wszelkiej maści precjoza, rzadką broń, różne egzotika. Mnie najbardziej interesują płótna portrecistów szkoły mariborskiej. Van der Huya, Van Dijka.
Te chuja.
Nie wiedziałem, że jesteś koneserem.
Bo nie jestem. Dla mnie to wszystko bohomazy. Pakuję je potem w papier i zamykam w sejfie.
Nie rozumiem. To po co?
No jak to po co, Geralt? Muszę przecież dywersyfikować portfolio inwestycyjne.
Wydawało mi się, że dom aukcyjny Borsodich był w Nowigradzie.
Był, ale się przeniósł. Widzisz, Radowid zaproponował Horstowi preferencyjną stawkę podatkową. 0%.
Ciężko przebić taką ofertę.
Prawda? <laughs> No i to się nazywa przyjazne państwo.
Wiesz, tak właściwie to chcę tylko porozmawiać z Horstem Borsodim.
Z tym to akurat może być problem.
Dlaczego?
Bo straszny z niego odludek. Nie to co jego ojciec, niech Melitele czuwa nad jego duszą. No, ale Horst pojawia się zwykle na chwilę w trakcie aukcji. Mogę cię wtedy przedstawić.
Będę zobowiązany.
Gadanie. Zobowiązują tylko weksle, hipoteki i kredyty. No dobra, chodźmy już na górę.
A wiecie, na czym się teraz skapnąłem, kurwa, teraz nie odpalę tego. Odpalę? Gdzie tu jest ekwipunek, kurwa? No fajnie, że tutaj nawet ekwipunku teraz nie ma, ja pierdolę. Ja się teraz skapnąłem, że ja mam to cały czas to wdzianko z wesela. Nie zamieniałem go na zbroję.
Geralt, myślałeś o kupnie domu? Mogę ci załatwić atrakcyjny kredyt.
Żaden kredyt nie jest...
Pod hipotekę chyba, nie?
Wygląda na to, że do aukcji jeszcze chwila.
Wimme, przecież to jest bankiet.
Zgadza się. No i?
Ja nienawidzę bankietów. Te wszystkie rozmowy o niczym, mikroskopijne porcje i podły alkohol.
Nie będzie aż tak źle, zobaczysz. Przedstawię cię paru ciekawym znajomym. Ta starsza dama, o tam, to hrabina Mignol. Będziecie mieli dużo wspólnych tematów. A tamten w rogu to Hilbert, noworyż. Dorobił się na grze w gwinta. O, i widzę Jaromira, marszanda. Snob, ale trzeba mu przyznać, że na malarstwie zna się jak nikt. To jak, zagadamy do kogoś? Wiesz, nie wypada tak stać jak kołki.
Dobra. Kogo by tutaj zagadać?
Czujesz, Geralt, to zapach pieniądza.
Usiąść sobie? Ja, zagadajmy z tą panią.
Witam, mości hrabinę. Pozwoli pani, że przedstawię mojego towarzysza Geralta z Rivii.
Wiedźmina ze szkoły Wilka.
Przepraszam, mieliśmy już kiedyś przyjemność?
Nie, rozpoznałam cech po medalionie.
Musisz wiedzieć, Geralt, że hrabina Mignol jest znamienitą kolekcjonerką wiedyminaliów.
Wie czego znowu?
Wszelkiej maści przedmiotów związanych z wiedźmińskim fachem. Mieczy, elementów ekwipunku, medalionów.
Okej.
Można zapytać, skąd u hrabiny zainteresowanie skromnymi zabójcami potworów?
Mamy miłe skojarzenia. A, z czasów jakże już odległej młodości.
Ależ proszę tak nie mówić, hrabino. Wygląda pani kwitnąco.
Wiemy.
Jesteście bardzo mili, panie Vivaldi. Ale poza wiedyminaliami mam też w domu lustra.
A można spytać, co jest chlubą pani kolekcji?
Zabytkowy pancerz ze szkoły Wilka z roku 1234.
Klasyk. Jest może na sprzedaż?
Obawiam się, że nie. To pamiątka o wartości emocjonalnej.
Ale inne wiedźmińskie cacka już by hrabina pewnie sprzedała. Albo kupiła. Więc może ubijecie jakiś interes. A ja potrącę sobie skromne 5% opłaty manipulacyjnej.
Pierdolone się kurwa zna.
Rzeczywiście, w manipulowaniu nie masz sobie równych, Wime. Chylę czoła. No niech ci będzie. Pohandlujmy.
Co my tu mamy? Schemat zbroi wiedźmińskiego cechu żmii. Buty, rękawice, spodnie. Kurwa, bierzemy. Dobra, co tu mamy? Święta zamieć. Gwiazda tańcząca. Kurwa, ja pierdolę. Dobra, czekajcie, jak tu. Spacja, spacja, spacja. Bierzemy wszystko w pizdę. Dobra, elo.
Ma coś hrabina na oku na dzisiejszej aukcji?
Nie, ale Horst Borsodi zarzekał się, że wystawi coś, co mnie zainteresuje.
Nie zdradził szczegółów?
Nie. O, wie pan, jaki on jest, chodząca tajemnica. A, zmieniając temat. Mości Geralcie, zastanawiam się, czy pomoże pan damie w potrzebie?
Zależy od rodzaju potrzeby.
Och, to drobnostka. Byłam przed chwilą na balkonie i upuściłam tam kolczyk. Wydaje mi się, że wpadł między deski, ale nie mogłam go znaleźć. Może pan ze swoimi kocimi oczami?
Żaden problem. Już się biorę do pracy.
Będę zobowiązana.
Do zobaczenia za chwilę, Wime.
Dobra, słuchajcie, korzystając z okazji, na tym etapie skończymy ten odcinek. Jeśli wam się spodobało, zostawcie lajka, suba z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z nowymi odcinkami, z nowymi nowościami na kanale. Trzymajcie się i do następnego. Pa, pa!